Znajdujemy się w Koźlu przy Baście, ponieważ kręcimy film. Nasza szkoła, no ja z grupą wygrałam y, konkurs y, w żegludze na najlepszy scenariusz filmowy.
A scenarzystą kto był?
No ja byłam głównym pomysłodawcą, ale była grupa osób, która mi pomagała.
Ty jesteś główną aktorką. Jaka jest twoja rola?
Ja jestem dziewczyną, która z chłopakiem oddala się od grupy i, i przechodzą przez folię i znajdują się za dziesięć lat w Koźlu.
I co, po, co się dzieje po tych dziesięciu latach?
Doszło do katastrofy.
Jakiej?
E, azoty wybuchły.
I co dalej?
I próbujemy znowu się stamtąd wydostać i postanawiamy ostrzec wszystkich przed, przed tą katastrofą, żeby do niej nie doszło.
Co jest celem dzisiejszego spotkania?
Dzisiaj jest nasz pierwszy dzień zdjęciowy projektu szkolnego, międzyszkolnego z żeglugi i z szkoły gimnazjum w Gościęcinie. To jest realizacja projektu filmowego, gdzie dzieci z Gościęcina napisały scenariusz. Konkurs to był międzyszkolny, zdaje się, no i oni wygrali, bo mieli najbardziej nowatorski i najbardziej kreatywny projekt. A operatorami są uczniowie z żeglugi. I żegluga to współpracuje razem z Gościęcinem, dzieląc się techniką i zadaniami.
Jak wygląda praca z młodzieżą i z dziećmi?
No, trochę trudno jest o koncentrację, trochę trudno dzisiaj było z punktualnością. Z normalnego planu poleciałaby już połowa, ale oni są bardzo zaangażowani, mimo że dzisiaj mamy strasznie gorący dzień i oni pieką się w tym słońcu, ale robią wszystko, co do nich należy i bardzo, bardzo zwracają uwagę na to, żeby te wskazówki, które ja im daję, żeby je wprowadzić w życie.
Czyli czym dokładnie wyróżnia się praca z młodzieżą od pracy z, ama- z, przepraszam, z profesjonalistami?
No jest tu o wiele więcej spontaniczności, jako że nie mamy raczej środków na ten film, więc wszystko, co robimy, staramy się w tym momencie jakoś rozwiązać. Tak problemy techniczne, jak i problemy ze scenariuszem, ponieważ wiadomo, to nie są aktorzy, więc dajemy sobie trochę więcej luzu w trzymaniu się scenariusza i tych scen, żeby to było trochę bardziej naturalne.
Pani kiedyś była również aktorką?
Tak.
Od czego się zaczynało?
A pierwszy film to był film taki półdokumentalny o mnie. To było też w ramach studiów, który kręciliśmy na materiale. Um, ale to nie jest mój fach. Ja jestem z produkcji i um, w tym lepiej się czuję. Ja wolę być za kamerą niż przed.
A praca aktora pomaga później w byciu producentem lub y, stania za kamerą?
Tak, oczywiście, ponieważ człowiek ma w tym momencie całkiem, in, całkiem inną wrażliwość na pracę aktora, na jego koncentrację i to, co on z siebie daje w tym momencie. Aktor daje z siebie wszystko i właściwie zdradza swoją duszę i swoje uczucie przed kamerą. Tak obnaża się, można powiedzieć.